Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj słowo na temat drzew owocowych. No i pytanie, które pojawia się bardzo często na forach ogrodniczych teraz, e, dotyczące właśnie przekwitania drzew owocowych. E, większość z Was zauważyła, że w tym roku bardzo szybko przekwitają drzewa owocowe, w szczególności te pestkowe. Teraz jesteśmy przy, przy, e, przy wiśni, która praktycznie, no praktycznie już przekwitła, tak? Pod nią jest biało od płatków, jak, jak, jak od śniegu. No i pytanie techniczne, co się wydarzyło i co może oznaczać to, co się wydarzyło. Ano, słuchajcie, są dwa powody, które, które w tym roku się nałożyły, które odpowiadają za krótkie kwitnienie drzew owocowych, w szczególności tych pestkowych. Pierwszy powód to susza. Susza, która u rośliny kwitnącej powoduje olbrzymi stres. Drugi powód to wysokie, wręcz letnie temperatury, które mieliśmy w połowie kwietnia, które no, przyspieszyły tak wegetację naszych roślin. No i te dwa czynniki, te dwa powody, które się nam nałożyły w tym roku, spowodowały, że ten okres kwitnienia jest skrócony. Co to oznacza? No, skrócony okres kwitnienia to mniej czasu na zapylenie, tak, kwiatostanów przez, przez, e, przez owady. No i e, może to skutkować mniejszą ilością owoców. No ale nie przejmujmy się, cały sezon jeszcze przed nami i mam nadzieję, mimo tego słabego startu dla drzew owocowych, pestkowych drzew owocowych, że ten plon jednak będzie, że coś przez ten krótki czas kwitnienia udało się, udało się zapylić i będziemy mieli jakieś owoce, ale na pewno, na pewno będzie ich mniej, ich mniej niż w roku ubiegłym. Jak wasze drzewa owocowe? Piszcie w komentarzach. Ja się z wami żegnam i mówię do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku.